Tutaj warto opowiedzieć o kotle na pellet, bo jest to generalnie najnowsza alternatywa. Bardzo wygodny kocioł, jeżeli chodzi o spalanie. Tam, gdzie oczywiście nie możemy zamontować kotła gazowego, możemy spokojnie zamontować taki kocioł na pellet. Tutaj jest ruszt pelletowy, palnik, który sam się rozpala, co najważniejsze, sam się czyści. W tej chwili możemy zobaczyć, jak wygląda czyszczenie. Ten ruszt, na którym normalnie odbywa się spalanie, w tej chwili przechodzi proces czyszczenia, czyli wchodzi pod ruszt górny, co powoduje zrzucenie wszelkich spieków, które się pojawiają, jeżeli pelet jest gorszej jakości. Po takim czyszczeniu następuje zasypanie nowej dawki czystego peletu i rozpalenie. Taki kociołek jest ekonomiczny przede wszystkim dlatego, że jeżeli jest ciepło gdzieś tam na zewnątrz, nie jest bardzo duży pobór energii cieplnej, wtedy on się wygasza, czyli jeżeli mamy słabą zimę, takie jakie są ostatnio 3 zimy były słabe, w trakcie dnia taki kocioł potrafi nawet 6 godzin stać wygaszony, co przynosi nam wtedy wiadomą oszczędność. Po 6 godzinach, wtedy kiedy temperatura spada, potrzebujemy dogrzać bardziej instalację, kocioł sam się rozpala, tak jak wspomniałem, przed każdym rozpaleniem następuje czyszczenie się palnika, on się rozpala, kocioł osiąga swoją temperaturę, po paru godzinach znowu potrafi się wygasić, no i znowu mamy oszczędność. To jest akurat wersja Duo, czyli tutaj mamy dodatkowy ruszt, na którym możemy w sposób tradycyjny spalić takie materiały jak węgiel, drewno. Tutaj nie ma żadnego problemu z tym. To jest ruszt wykonany z rury grubościennej o grubości 9 mm, więc on też się nie przepala, spokojnie przez dużo lat wytrzyma. Jeżeli chodzi o zasyp 300 litrów, jest to już bardzo duży zasyp, co pozwala nam na niezaglądanie tak naprawdę do kotła przez spokojnie w okresie zimowym przez 3 nawet do 4 dni. No i tak jak mówię, tutaj nie trzeba nawet przychodzić, żeby rozpalać, wszystko robi się automatycznie. Warto jeszcze raz podkreślić, że tutaj rozpalanie, czyszczenie, wszystko odbywa się automatycznie. I warto pamiętać o tym, że jest to czyszczenie mechaniczne. Tak naprawdę jest to dość innowacyjne rozwiązanie. Sterownik jest dotykowy, w standardzie obsługuje 4 pompy, siłownik zaworu mieszającego. Można sobie dołożyć regulator pokojowy, który też jest dotykowy, też z kolorowym wyświetlaczem. Wtedy można zarządzać pracą kotła.
z dowolnego miejsca w domu, tam gdzie jest zamontowany regulator, czyli na przykład w salonie. Tak jak wspomniałem, jest on z kolorowym wyświetlaczem, dotykowy, ładnie wygląda, więc jest to niewątpliwie jego bardzo duży plus. Kotły w wersji peletowej występują też w wersji Vegas, czyli bez tego dodatkowego rusztu. Tam, gdzie nie chcemy palić takimi rzeczami jak węgiel, drewno, wystarczy wersja Vegas. Ona jest troszeczkę niższa, taki bardziej kompaktowy kocioł, skierowany już typowo do ludzi, którzy chcą postawić na wygodę i nie palić niczym innym jak tylko peletem. Chyba tyle.